Siemano, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj w dżungli. Dosłownie w ostatniej chwili zmieniałem na dżunglę, dlatego gram Ghosta, a nie Flasha. Chociaż Ghost też ma sens. Malphite napisał, że chce iść solo topa. Czy coś. Także, no nie wiem, no zmieniłem na tego Smite'a. Dżunglerem jestem fatalny, więc chyba będzie to bardzo ciężki mecz. Jeszcze Olafem gram. A zapraszam do oglądania tej porażki zwanej meczem Ligi Legend. Dobra, zaczynamy fazę dżunglowania. Trochę popisałem z typem na czacie. Na topa nie pójdę ani razu, jak mi się wpierdoli bez żadnego słowa. Więc no. No właśnie, typ się spytał o topa i po prostu piknął sobie Malphite'a z barierą i czymś tam. I no. I nic nie powiedział, więc ja mam wywalone. Liczę, że sam sobie ugra top lane'a po prostu. No to myślę, na bota mogę wejść? Idę na bota.
Pierwsza krew.
No, nie wyszło. Nie jestem dobrym junglerem ani trochę, więc... No kurwa, Ghosta odpaliłem, ale i tak nie zdążę. Co za slow jest od Milio? A, dobra. Oracle ma 0 HP. No to my bad. No dobra. Ahri może zabije ich chociaż. Dobra, dużo proxa właśnie. Dobra, może taka wbita na fulla. Dobra, chociaż jednego. Gorzej, że na Gromsy nic nie mam.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
No tak, Erka, Gangplanka. No MFK MFK nie wiem po co biła go zamiast nam trochę pomóc, ale okej.
Kurwa, Lilia przyszła.
Sojusznik pokonany. Wróg sieje spustoszenie.
I chuj z czegokolwiek. No i dlatego kurwa nienawidzę ludzi w Lidze Legend. No ja pierdolę, ty piszę. Idę topa i tyle.
Dominuje. Koniec serii. Wróg sieje spustoszenie. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Kurwa.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Wiedziałem, że nie zdążę do końca dobiec. Ale próbowałem.
Zniszczono twoją wieżę. Koniec serii.
No i co jest? Co jest z tym internetem? Super. Dobra liga. Mam normalny ping. Internet też normalnie działa. Przed chwilą sprawdzałem, wszystko dobrze działa. I liga i tak stwierdza, że nie działa. No super, załadujcie mnie od nowa, bo mnie wywaliło głównie z winy Ligi Legend, no.
Przywoływacz wrócił do gry.
Ginie on chociaż. Chodź tu, dzieciaku. Nie zginął, nieważne.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Wywalone mam. Jak mi typ kradnie kurwa topa, bo pisze, że idzie topa, to w chuju mam ten mecz, kurwa.
Zostałeś pokonany.
Zabijemy go.
Koniec serii.
Dobra.
Sojusznik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Sytuacja nie to zazdroszczenia. Ale ładne kombo naszym siadło.
Koniec serii. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
O, pomogłem trochę.
Udało ci się zabić wroga. Koniec serii.
Wow, wygraliśmy coś.
Zniszczono.
No jeszcze podjebałem killa. Czy mi z tym dobrze? Jest mi z tym świetnie. <laughs> Zdążyłem uciec. Okej, teraz mamy jakieś szanse. Nie ten dobry teamfight i nagle mamy szansę. Niesamowite. Jeden pad. Zabij Jhina. Drugi pad. Dobra. Ja nie mam smite'a.
Sojusznik pokonany.
Nie, tak mało brakło. Przesadziłem trochę, no. A czemu? A, bo Ahri Rakana nie ma. O. No, ale Gangplank zabija MF najprawdopodobniej, no.
Sojusznik pokonany.
Jakby Ahri miała R-kę. Wkrótce w sumie ma.
Seryjny zabójca.
O! I mogę wziąć smoka. Jhin w niego strzela. No. No. Jhin se go zgarnął. Niepotrzebnie go robili, mogli poczekać chwilę. Dobra, musiałem to palić, bo mnie wyłapali. Była bardzo szybka ucieczka z mojej strony, a bez erki trochę mi ciężko będzie coś więcej. Malphite zabił Jhina. To jeszcze Lili trzeba by się pozbyć. Gangplanka. No, Malphite nie żyje.
Sojusznik pokonany. Przeciwnik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Sojusznik pokonany.
No i dobra. Teamfight kończący grę.
Quadra kill w drużynie przeciwnej.
Aatrox zrobił.
Unicestwieni.
No był potencjał na comeback, no ale z kimś takim się nie da.
Zniszczono twoją wieżę.
Jebać kurwa tego typa.
Przywoływacz się rozłączył.
Dziękuję za oglądanie. <laughs>